Halo, halo, witam wszystkich w dniu walki, która nas czeka w strefie w końcu K V K, w końcu wojna. Zobaczymy tutaj, jak jestem przygotowany i co tak naprawdę moim zdaniem może się wydarzyć właśnie w tej walce. Z tej strony Snow. E, No i tak jak już, e, zapowiadałem parę razy wcześniej, e, nadszedł ten dzień, kiedy będzie walka, tak? Mamy dzisiaj, e, otwarcie bram, widzimy, że tutaj już jest, o, today, e, o osiemnastej naszego czasu, czyli ta szesnasta U T C, otwierają się bramy. Myślę, że to jest bardzo fajny czas, e, także spoko, e, że tutaj się te bramy otwierają. Pewnie my będziemy gdzieś tu, powiedzmy, z tej strony atakować. Będzie live, także jestem na to przygotowany. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Chociaż szczerze powiedziawszy, jak tak patrzę, jak olbrzymia jest ta strefa, to wydaje mi się, że z tym live'em będzie troszeczkę problem w takim sensie, że wiecie, że będzie ciężko, żebyśmy tutaj wybudowali terytorium tak szybko, żeby się spotkać gdzieś tam w połowie, tak? Chodzi mi o to, że nawet jak szybko będziemy budować flagi, to mam takie wrażenie, że nie spotkamy się flagami, tylko gdzieś tam spotkamy się walką na fortach. Także no zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Pewnie będą też jakieś duże bole, e, ale wiecie, ja nie <laughs> zamierzam jakoś wielce walczyć, zresztą to wam też pokażę, ale w sumie to jest taka, kurczę, to jest trochę taka szkoda, nie, że, e, że lubię K V K, kiedy wiecie, otwarcie brami, gdzieś tam godzina, dwie godziny już, już jest połączenie tymi flagami. Tutaj wydaje mi się, że to będzie bardzo trudne, żeby, żeby coś takiego uzyskać, te strefy tak jakby większe niż w Heroic Anthem. Może mi się tylko wydaje, może to wszystko pójdzie, wiecie, raz, dwa, a ja tylko nie jestem w stanie tego oszacować, ale tak to wygląda. Y, Walkę podejrzewam, że będzie tutaj walka z wodą, ech, bo no, myślę, że to nie jest żadna zdrada, bo wiecie, to jest, mamy w oczywisty sposób, y, zrobione terytorium już niemalże od pierwszego dnia, więc to było w miarę jasne. E, tutaj też mamy wejście do tej strefy, więc teoretycznie też tu możemy zawalczyć, ale zobaczymy, czy, e, czy będziemy, jak to będzie wyglądało z ziemią, czy ziemia zawalczy z ogniem. E, ogień tutaj widzicie też jest przygotowany, powiedzmy, że na różne rzeczy, ale oni chyba, widzicie, że znowu po ich terytorium widać, że bardziej się nastawiają na walkę z ziemią. Tak by było chyba najlepiej, że walczymy po prostu jeden na jednego. Później ewentualnie możemy sobie zrobić jakieś takie dogrywki w tych pobocznych strefach, bo przypominam, że tutaj z każdej strony jest wróg, czyli mamy wroga, jeśli chodzi o ziemię, mamy wroga, jeśli chodzi o wodę. Więc wszystko wchodzi w grę. Wchodzi w grę, że wygramy jedną strefę, że wygramy dwie strefy, albo że przegramy obie strefy, to też oczywiście wchodzi w grę. E, tego się po części spodziewam, że gdzieś ziemia i właśnie ogień spróbują taki fokus zrobić na nas i zamknąć nas, e, tak żebyśmy nie mieli dojścia do piątej strefy. Wydaje mi się, że to jest najmądrzejszy kierunek. E, nie wiem, co ogień planuje zrobić, bo tutaj z naszej strony to też by było sprytne. E, zawsze to jest lepiej, jeżeli się uda jedno królestwo totalnie zamknąć, wiecie, nie ma bastionów później, nie ma tego sanktuarium, ono tu chyba daje pro-, Tak, szybkość marszu. No wiecie, bez tego dziesięć, dziesięć procent szybkości marszu to też jest jakiś tam plus gdzieś tam przy walce na ołtarzach i tak dalej, i tak dalej. Także no zobaczymy, czy nam tu się cokolwiek uda wygrać. Ten Hieron pewnie tak, e, przynajmniej na początku on daje pięć procent obrony. Ciekawy jestem, czy ten daje coś innego. E, Ten daje pięć procent ataku, więc opłaca się zdobyć je wszystkie. No podejrzewam, że wiecie, strefa jest duża, więc pewnie tutaj walki będą trwały, ale może do pierwszego przełamania zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Ja żadnych przewidywań nie robię, nie mam pojęcia, jak sobie tutaj tak naprawdę te królestwa poradzą, e, na koniec, ale, e, no to cóż, zobaczymy. Jeżeli ktoś chce zobaczyć, nie wiem, e, te rankingi już pokazywałem wam wcześniej, tak, jeśli chodzi o, e, myślę, że tutaj tych zabitych przez sojusz, to jest, e, te królestwo, e, ten sojusz, który jest pierwszy połączony, to jest, e, z naszego obozu, no i my też tutaj z naszego obozu, ale tutaj od razu weźcie sobie pod uwagę, że praktycznie my walczymy z dwoma, na dwa sojusze, czyli inne królestwa do nas przeszły, dlatego te numery są takie wysokie, jeśli by chociaż chodziło o nas. E, więc mamy tutaj innych graczy, e, i dlatego wygląda to inaczej. Także normalnie te królestwa nie mają tak wysokich numerów, tylko tutaj można by powiedzieć, że poniekąd jest to zrobione sztucznie, e, ale inne królestwa, szczególnie tam w wodzie, też są mocne, także tam też będziemy mieli mocnych graczy. E, tak samo pokazywałem wam, e, tutaj, jak to wygląda, nie będę drugi raz o tym opowiadał, ale teoretycznie mogę pokazać, może gdzieś tam więcej na live'ie się uda, e, z tych rzeczy pokazać. Jeśli chodzi o honor, to jest coś, czego jeszcze nie sprawdzałem. Ciekawe, jak nasza koalicja, jesteśmy na trzecim miejscu, Ziemia, widzicie, że tutaj ma taką koalicję, która ma najwięcej punktów. Oczywiście to wszystko nie ma znaczenia, bo widzimy, że tutaj dwie koalicje z wody są po prostu połą-, e, podzielone, tak? Czyli oni nie zrobili tego, że wszyscy najsilniejsi do jednej koalicji, tak jak pozostałe obozy, e, tylko podzielili na pół. No, koniec końców nie ma to znaczenia. Jeśli chodzi o, e, ogólnie, no to widzimy, że ogólnie to my jesteśmy na ostatnim miejscu. Tutaj naprawdę ten obóz ziemi jest zaskakujący, bardzo aktywny. Ech, oni teoretycznie po numerach punktów zabicia byli najsłabsi, ale wiecie, no nigdy nie wiadomo. Szczególnie tutaj to, e, ciężko jest określić, także ziemia może być naprawdę bardzo mocna. Zobaczymy, jak zawalczą. No my, jeśli chodzi o nas i o wodę, to jesteśmy bardzo blisko w tych punktach, więc tutaj, e, wszystko się okaże, jak kto na końcu walczy. E, jeśli chodzi o te fale, to też mam nową, e, te dyrektywy, e, i tutaj zobaczcie, mam do wyboru. E, wydaje mi się, że, e, większość z nich jest taka, e, średnia. Ja wybiorę sobie ten, e, czyli osiem procent do ataku, kiedy jestem poza terytorium koalicji, no bo w większości jesteśmy poza terytorium koalicji. Można jeszcze wybrać sobie, e, tutaj takie wsparcie, kiedy dołączamy do garnizonu. To w sumie jest spoko na farmach zrobić, żeby właśnie tymi for-, farmami dołączać i dzięki temu dajemy premię półtorej, e, półtorej procenta obrony i to się kumuluje dziesięć razy, więc ogólnie jest to fajna rzecz, tylko mówię, na farmach albo jeżeli kto-, ktoś gra jednym marszem i głównie, e, skupia się na tym, żeby dołączać do garnizonu, to wtedy to jest spoko. E, Tutaj mamy informację, to jest takie, że można mieć mniej ciężko rannych, ale tych mniej ciężko rannych dostajemy tylko wtedy, kiedy jesteśmy, mamy już, kiedy rywale mają trzysta procent więcej niż, ni-, jednostek niż my, czyli w takim odwrocie mocnym. I wydawało mi się wcześniej, że to jest naprawdę spoko i że będę na tym korzystał, bo jest bardzo bardzo podobny manewr do użycia w burzy manewrów, ale okazało się, że szczerze to jest bezużyteczne i tych ciężko rannych do końca nawet nie wykorzystałem, więc ja tego nie będę używał, mimo że to brzmi fajnie, no bo to by było ogólnie najlepsze, wiecie, bo mniej ciężko rannych, mniej leczenia, mniej przyspieszeń, które muszę używać, ale koniec końców nie jest to wcale takie dobre. I tutaj jeszcze mamy ten procent wskrzeszenia, że jest mniejszy, w sensie, że więcej, jeżeli zabiję więcej jednostek, no to więcej wróci później do mnie, do miasta nie pięćdziesiąt procent, tylko pięćdziesiąt pięć procent, przynajmniej ja to tak rozumiem, ale ja akurat nie potrzebuję, żeby mniej jednostek zabijać, bo, bo tych jednostek i tak mam za dużo, więc tak się muszę ich gdzieś tam pozbyć. Więc jeśli chodzi o tą dyrektywę dla mnie, to wybieram sobie tą i ciach, już mam aktywną. Natomiast co z dyrektywami sojuszu? Tutaj mamy szybciej odzyskują trwałość, jeśli wiecie, leczymy swoją flagę. Budowanie przeciwników, budowle przeciwników szybko płoną, szybciej płoną, to jest też przydatne. Mistrz kamieniarstwa zwiększa szybkość budowy fortecy sojuszu. To jest w ogóle bardzo ciekawe i, i wydaje mi się, tak jak wam pokazywałem, że te, że te strefy są dosyć duże. Wydaje mi się, że to jest bardzo ważne na początku. Jestem ciekawy, czy my to wykorzystamy na początku, bo zobaczcie, zwiększa szybkość budowy fortecy o dwieście procent, czyli normalnie budujemy tą fortecę gdzieś tam powiedzmy w okolicach dwóch i pół godziny i możemy skrócić to do godziny piętnaście. Więc tutaj, gdybym, gdyby to ode mnie zależało, to bardzo bym wykorzystał właśnie tą dyrektywę. Wydaje mi się, że super z pomysłem. Wiadomo, wiecie, bierzcie też pod uwagę to, na jakim my gramy K V K, że tu nie wszyscy mamy forty i nie z wszystkimi jest komunikacja. Więc ci, którzy u nas się zajmują, nie wiem, taktyką i dyplomacją, to oczywiście są to trudne, trudne historie. Natomiast gdyby to ode mnie zależało, to pewnie starałbym się wybudować jakiś jednak taki z fortów ścianę, tak? Ściana fortów, które i każdy musiałby mieć tą dyrektywę gotową i od razu ją włączyć i od razu, kiedy tylko zdobywamy bramy, to postawiłbym jakąś ścianę fortów, za którą bym się bronił, bo wiecie, te forty szybko można wybudować, później szybko do nich można dobudować jakieś terytorium i wydaje mi się, że bardzo ciężko na przykład z tej bramy albo z tej bramy dojść na środek mapy, że jest to niemożliwe, jeżeli w ogóle skrócimy ten czas budowy fortu do godziny piętnaście, czy coś około tego, niech to nawet będzie półtorej godziny, to praktycznie no, nie ma siły, żeby dojść na środek mapy w tym tempie. Więc najpierw i tak wybudują się forty, które są totalnie bezpieczne z tą dyrektywą. I można tutaj naprawdę sobie fajnie wymyślić, jak podzielić mapę. I ja ogólnie lubię w piątej strefie, kiedy forty są na początku. W sensie takim, że wasz rywal musi pierwsze co zaatakować, to musi zaatakować wasz fort. To jest niesamowicie demoralizujące, bo wiecie, w forcie <laughs> mamy trzy miliony jednostek, szczególnie na takich niskich seedach, nie będą mieli, wiecie, nie będą mieli takiego często full T H, albo będą mieli jednego takiego gracza, albo dosłownie kilku i nie będą w stanie na przykład zrobić kilku rally na te forty równocześnie, a nawet jak zrobią, to bardzo często i tak nie będą mieli trzech milionów jednostek do ataku. No i jeżeli wsadzicie do tego garnizonu Gorgo i Herakliusza i tam można wrzucić cokolwiek, a rywale będą próbowali robić mobilizację na te forty, to naprawdę w większości dostaną mocno po głowie. Muszą mieć naprawdę bardzo, bardzo dużą przewagę, żeby, żeby walczyć. Zresztą widać to na każdym jednym K V K, jak to wygląda. Nawet na tych największych, tam dziewięćset trzydzieści, dziewięćset sześćdziesiąt też to jest widoczne, że naprawdę forty są ciężkie, to jest niemalże przechlapane, żeby z nimi walczyć. Więc gdybym ja to ustawiał, to ustawiłbym właśnie gdzieś tutaj jakąś taką, policzyć trzeba, tak? Czy na przykład fajnie by było nawet przed sanktuarium, tak? Te sanktuarium gdzieś tam zabezpieczyć, wstawić chociażby, wykorzystać tą górę, która jest tutaj i jakoś zabudować sanktuarium kilkoma fortami, tak żeby rywal nie mógł się do nich dostać flagami, a pewnie będą mocno szli na sanktuarium, które jest ważne ogólnie. No bo wiecie, ściana fortów tutaj na południu mało możliwa, wydaje mi się, tak? W sensie takim, że to jest olbrzymia przestrzeń, tych fortów by tutaj potrzeba było naprawdę bardzo dużo, ale zabudowanie sanktuarium jest jak najbardziej możliwe, szczególnie wykorzystując jeszcze tą rzekę, wykorzystując tą górę, która tutaj jest, tu się można naprawdę super zabunkrować i po prostu czekać na to, co rywal zrobi, poczekać, aż oni tam dobudują te flagi i wtedy ich maltretować garnizonem, a później, wiecie, raz, dwa skontrować i, i dziękuję bardzo. Ale czy tak się stanie, podejrzewam, że nie. Zobaczymy, co tu się w ogóle <laughs> wydarzy, jeśli chodzi o tam przebijanie bram i tak dalej, i tak dalej. Dobra, przejdźmy teraz do tego, co ja wymyśliłem sobie indywidualnie. Więc widzicie, jeszcze tutaj muszę jakiś bastion zrobić. Nie mam za dużo tych kryształów, ale z tych kryształów, które miałem, no to zobaczcie, jak wygląda moja technologia. W sumie słabo, bo nie wymaksowałem formacji ataku i uważam, że to jest mega błąd, ale może mi się to spłaci później, ponieważ wiecie, chciałem dosyć mocno iść w to wezwanie do broni jeden, sobie to wymaksować, ale się okazuje, że nie da się tego zrobić, bo żeby to zrobić, to muszę wymaksować tutaj to wszystko, całe te tabelki. No i widzicie, że łuczników wymaksowałem. Co ciekawe w ogóle teraz jednostki oblężnicze, których też mam zamiar Ten robić. Pamiętam, jak zawsze mówiłem, że kurde, po co to w ogóle jest, ja to muszę robić, a wyobraźcie sobie teraz, to zrobiłem jako drugie. Przed piechotą i przed kawalerią. Tego, no bo piechoty i kawalerii praktycznie nie, nie, nie planuję jakoś używać, albo minimalnie, albo praktycznie w ogóle. Więc to mi jest niepotrzebne, ale ogólnie wolę tą taktykę, kiedy maksuję formację atakującą. Wydaje mi się, że to jest dużo lepsze, szczególnie na tą piątą strefę. Ten scenariusz, który wykonałem teraz, w ogóle mi się nie podoba, bo wiecie, musiałem tutaj punkty zainwestować, co w sumie mi nic nie daje. Ani to mocne, ani to mi jest potrzebne, więc to jest raz słabe, no ale może gdzieś tam w trakcie wymaksuję sobie całe to, no i gdzieś już na ołtarze będę mógł właśnie iść mocniej w te wezwanie do broni, a tam planuję używać wieżyczek, więc jak tam będę miał dużo jednostek w tej wieżyczce, to będzie dużo. Tym się nie przejmuję, bo to wiecie, takie pół procenta, dwa i pół procenta to jest nic. Wolę, wolę po prostu maksować te rzeczy, żeby później gdzieś iść dalej. Ale ogólnie z tej mojej technologii nie jestem zadowolony, no bo też w nią jakoś wielce ani nie inwestowałem. Ale myślę, że tutaj nie będzie to miało wielkiego znaczenia, bo ja planuję głównie grać dwoma marszami. Tak, to jest mój pierwszy marsz, Zygel, Young i Herman. Jak widzicie, ekwipunek, tutaj się wszystko zgadza. To są moje uzbrojenia, także to jest bez, bez całej technologii to i tak już jest mocny marsz. Druga rzecz, którą planuję używać, to jest mój siege. Tutaj się za wiele nie zmieniło, cały czas to wygląda mniej więcej tak samo, to znaczy no wymaksowałem sobie Małgorzatę, więc to jest może jednak duża różnica. Jestem ciekawy, jak sobie teraz Małgorzatka będzie radziła w takiej sytuacji, gdzie się ich daje używać. Nie będę już robił głupot takich, jak robiłem na poprzednim K V K, że gdzieś tam po otwarciu bram od razu używałem mojego siege'u, bo to, <laughs> mówiąc delikatnie, nie było zbyt mądre. Ale planuję i reszta cała, czyli nawet może jeszcze Bodikę będę używał, bo ona też ma dobry ekwipunek, ale cała reszta, czyli Newski, czyli Scipio, czyli szczególnie Henryk, te pozostałe trzy marsze to sobie tak zostawię w obwodzie, żeby bardziej strzegły mojej wieżyczki, strzegły Małgorzaty, jeśli to będzie potrzebne, a mniej żeby walczyli sami, żeby wchodzili do bola. Jak widzicie, zrzuciłem sobie trochę tych surowców. To jest w ogóle śmieszne, wiecie, mi się wydaje, że tych surowców mam śmiesznie mało, a wiem, że są tacy gracze, którzy tak są przygotowani w ogóle na całe K V K. Ja mam oczywiście tych surowców dużo więcej, no bo jak widzicie tutaj w moich paczkach, to podejrzewam, że już się zbliżam albo już jestem na miliardzie z, z każdego surowca, szczególnie, że jeszcze mam te takie uniwersalne, nie? Więc podejrzewam, że tam może być z miliard każdego surowca w tych paczkach, ale oczywiście nie otwieram, bo to już sobie zostawię po migracji, że wiecie, gdzieś migruję, mogę sobie wtedy otwierać paczki i wtedy będę naprawdę bogaty w surowce.
i chociaż to nie będzie dla mnie problemem. Nazbierało mi się też trochę przyspieszeń, nie powiem, że nie. Nie jest to dużo, nie jest to znowu takie przygotowanie, jak zwykle jestem przygotowany na K V K, ale tragedii też nie ma, nie? Coś tu można powalczyć. Myślę, że będę sobie zużywał te odleczenia, przyspieszenia, a później, no zobaczymy, zobaczymy jaka będzie zabawa. Jak będzie dobra zabawa, to może nawet zużyję trochę więcej. Wszystko zależy, jak to będzie wyglądało. Jestem ogólnie, powiem ci, powiem wam, <laughs> podjarany tym K V K, tą strefą, jak zwykle, bo wiecie, zawsze to otwarcie bram, zawsze to walka, dla mnie to jest zawsze ekscytujące. Tym bardziej, że czuję taką lekkość w ogóle wejścia do tego, w sensie, że wiecie, nie muszę się przejmować, tylko nie muszę się przejmować, czy wygramy, czy przegramy, nie muszę się przejmować, że wiecie, że gdzieś tam mam jakieś funkcje do spełnienia, albo że wiecie, że a muszę iść, chciałbym już, nie wiem, iść spać, albo, albo nie, a się tutaj zastanawiam, bo przecież jest walka i nie mogę tego tak odpuścić. Myślę, że tutaj naprawdę pod tym względem spoko, bo się nie muszę tak przejmować, a jak się nie muszę przejmować, mogę grać trochę bardziej na siebie. Zastanawiałem się, żeby nawet wyjść z sojuszu, ale stwierdziłem, że bez sensu, po prostu wszedłem do tego, który jest w tej samej koalicji. Oni też się, nie wiem, nie wydają mi się jacyś specjalnie ciekawi, żeby do nich dołączyć, więc po prostu ostatnie K V K, w którym sobie będę walczył z P H, z siedem jeden, jeszcze ze starą ekipą. Eli też tutaj jest, Max. Eli na pewno będzie walczyć, Max nawet nie wiem, czy zawalczy z nami, ale możliwe, że tak, więc zobaczymy. Myślę, że to koniec końców będzie ciekawie, bo tak jak mówię, każde K V K w miarę jest ciekawe. E, także zapraszam na live'a, który się dzisiaj odbędzie. E, wiem, że jest gorąco, ciepło, ale live już będzie w większości, wiecie, w tych godzinach wieczornych, a może nawet nocnych, jak będzie fajna zabawa. E, także zachęcam. No i to wszystko z mojej strony. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.